Ale 1500 zł z 500 plus.
Drugie...
Wow!
No ekstra. Ale wiecie, no kurczę, to jest taki hardcore, już mając wtedy dwulatka, jeszcze bliźniaki, to już jakoś to ogarnę, no ale będzie na pewno ciężko i przez pierwsze ten miesiąc to <laughs>
Przez pierwsze 18 lat będzie ciężko, później już.
pierwszy miesiąc, aż tam wiadomo, kobieta dojdzie do siebie.
Justyna teraz mówi, że się nie cieszyłem, ani że nie było reakcji wielkiej jakiejś. No nie wiem, może ktoś tak z was też powie, że rozbili balon i że się nie cieszyli albo coś. Ale no nie wiem, no ciężko powiedzieć. Jakbyśmy obstawiali tak, a my chcemy mega syna, mega syna albo mega córkę. A ja szczerze powiem, było mi to obojętne, byle byłoby zdrowe, no bo wiadomo, że no nie ma różnicy, czy syn, czy córka, no wiadomo, no.
<laughs> Jak ty tu stanąłeś w ogóle, jak
Co?
taki instagramer, taki youtuber, a po prostu...
No chłop w szoku był po prostu, no kurde, no fajnie, ale no co, no nie wiem, no ciężko powiedzieć, czego się chciało, no jakby to wiesz, że reakcję można się cieszyć, o, że będzie dziecko, no to jest super, to jest fajnie, bo jest taka informacja, czy syn, czy córka?
Nie no.
Uff, z kobietami. Co? A co ty, czego ty oczekiwałeś? A jak ty tam wyszłaś?
Czekałam się na mnie rzucisz, przytulisz mnie, pocałujesz.
A czemu? A ja myślałem, że ty się na mnie rzucisz, że się cieszysz, że zrobiłem ci...
Ja ci dam buziaka, to zrobisz tak, patrz.
Jak? Już tak? Nie.
No nie, bo nie umiem się schylić bardziej.
<laughs> Jeszcze mi się opierdziel zebrało. No, niesamowite to jest, Justyna.
Tak zrobisz bardziej.
No. <laughs> O Boże!
Stwierdziłam, że Wojtkowi powiem o dziecku na Mikołaja. <laughs> No i kupiłam mu jakiś tam prezent i w ogóle...
Skarpetki mi kupiłaś!
Nie, to nie były skarpetki.
Czapki!
Tak, kupiłam mu dwie czapki. No i Wojtek wyciąga te dwie czapki. Mówi, no fajnie, czapki. Ja mówię, ale jeszcze coś tam jest. I tam były testy ciążowe. I Wojtek wyciągnął to i mówi tak, będziemy mieć bliźniaki, super! I ja wtedy, słuchajcie, zamarłam i mówię tak, Jezu, obyśmy sobie tego nie wykrakali.
No bo jak można kupić dwie czapki, to jakbyś mi kupiła dwie koszulki i powiedziała, że będziemy mieć dziecko. No to przecież to jest mega dziwne, no.
No tak, no i pamiętam, że czekałam na ten 10. tydzień ciąży, żeby iść szybko do ginekologa i sprawdzić, czy to są bliźniaki, czy nie są bliźniaki. I miałam ogromny stres. Znaczy, no fajnie jakby były, wiadomo, ale nie.
No nie, no fajnie. Ciekawe, jakbyśmy to obrobili. Juluś powoli już się przygotowuje, bo wie, że w brzuchu jest Bobo. Tak, i powoli no Juluś no musi już się usamodzielnić, iść do pracy. My mu jakąś kawalerkę tam znajdziemy. No bo nie ma miejsca jak na razie w naszym mieszkaniu na nas czterech. Więc co tu dużo mówić. Dziadek sprawdza tam, czy się kręci cały czas. Nie ma...
Ale odwróć, czy chłopczyk, czy dziewczynka. Ustawmy się jeszcze, żeby kadr sobie... Co ty miałeś na tych rękach?
Kupę.
Patrz tu.
Dobra, to teraz nadchodzi wiekopomny chwila i moment.
Moment!
Uwaga, przebijamy.
Czekaj, patrz, patrz, ale nie nam, ja się tak boję.
Julek, jak myślisz? Chłopiec czy dziewczynka? Dobra, przebijamy?
No.
3, 4, uwaga.
Będziesz miał brata!
Czyli chłopiec, czyli nie wiem, kto miał rację.
<laughs> Pokaż, pokaż.
Gdzie jest kartka? Jest zdjęcie.
Tu.
A gdzie to widać?
Chyba to Bobo.
Bobo! Tu gdzieś jest siusiak. I gdzieś jest kartka, żeśmy to potwierdzili. Może panie...
Nie, nie, właśnie kartki nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
To czy... A jak się pani pomyliła?
Nie, nie pomyliła się, bo były dwie.
Nie mogła się pomylić?
<laughs>
Czyli to jest co? Czyli Julek, będziesz miał brata. Gdzie ty jesteś? Chodź, muszę cię... To weź. Julek, widzisz to? Widzisz to? Niebieskie jest wszystko. Nie chciałeś mieć brata.
Nie.
Julek, a nie chciałeś? A co chciałeś mieć? Siostrę? Siostry też nie?
No to do 3 razy sztuka. <laughs>
O kurczę, to się jeszcze narobimy.
Jak?
No spoko. No mogła być córka też, ale jest syn, to było 50 na 50. Zróbmy zbliżenie, czy na pewno jest.
Nie widzę. <laughs> Ale chyba tak, no. No tu jest chyba, nie?
To w ogóle nie wygląda jak... A to jest teraz zdjęcie?
<laughs> Tak, no. Z niedawna.
Ale w sumie nie musimy przygotowywać dwóch pokoi.
<laughs> Tak.
Ciuszki mamy, więc no wszystko się składa w jedną całość.
Widzimy się za 3 miesiące.
To napiszcie, kto miał rację, kto jak obstawiał.
Co?
Kochani, no emocje naprawdę były niesamowite, ale to tak przewiłem i nie wiedziałem właśnie.
Ja też, ja tak stanęłam i w ogóle tak... Serio? To już?
Czy to już?
Tak? To na pewno?
Tyle czekaliśmy?
To na pewno nie było takie, wiecie, YouTube'owo, instagramowe, bo nie wrzuciliśmy się w objęcia i nie zaczęliśmy się całować.
To teraz. A, bo masz za duży brzuch, bo zazwyczaj jak ludzie to robią, to mają taki mały brzuch, bo mają drugi czy trzeci miesiąc i wtedy jeszcze mają mały brzuch, a Justyna no ma teraz już gigantyczny brzuch.
<laughs> Tak, i mogą...
Tak, a jesteśmy w pięknym miejscu, w którym Julek miał swój roczek i chrzciny. No i pewnie tu też się za niedługo spotkamy, bo za niedługo jest 2 latka Julka, a później trzeba zrobić kolejne chrzciny i kolejny roczek, więc no będzie tego sporo. A piękne miejsce jest naprawdę, tylko trzeba ten bałagan tu posprzątać. Niebieski.
Stresowałam się, co będzie, jak będzie dziewczynka.
Czemu?
Że nie wiem jak... No wiesz, ja nie jestem taka, nie wiem, kobieca, nie?
No nie wiem, teraz, a teraz tak myślę, że kurczę, no mogła być córka. Ale dobra, no nie, no bo tak wiemy już jak jest z chłopakiem, a teraz nie wiemy jak jest z córką.
No właśnie, a fajnie było z córką, nie? Jak to jest. A poza tym nie wiem, czy dałabym sobie radę z dziewczynką, bo
Bo nigdy nie miałaś nic dziewczynki.
<laughs> nigdy nie miałam, ale zawsze tak naszym marzeniem był chłopczyk, nie?
Chłopaka też i daliśmy radę.
Pierwszy i w ogóle, także syna.
Nie, ja mam taką silną po prostu, wiecie, że... A u mnie, ale to jest naprawdę, bo u mnie w rodzinie od Od dziadka to są sami faceci. I...
Wszystko przez ciebie, muszę zmienić po prostu.
Co?
<laughs> Zapłodniać.
Pindola. Nie, bo tak naprawdę wygląda, że dziadek miał same siostry, później od dziadka jest dwóch braci, dwóch braci ma po dwóch braci i z tego jednego brata jestem i będę miał znowu dwóch synów. Matka jedyna.
Ej, ale wiecie, co by było śmieszne, jakby ta pani w balonowym, że tak powiem, się pomyliła.
Majtła, no.
<laughs> Tak, my już wszystko naszykujemy na chłopczyka, nie? Wiesz, no ginekolog wie nasz.
Może popieprzyła, może... <laughs>
<laughs> Ginekolog nasz na przykład nie, czyli wie, że my nie chcemy wiedzieć, więc cały czas nie mówi o płci. I się urodziłaby się córka.
No i ona teraz kręci vloga i mówi, sprankowałam ich, nie?
<laughs>
I dopiero wypuści ten odcinek za 3 miesiące i powie nam, że sprankowała nas i włożyła inne papierki. No bo nie włożyła kartki.
No bo ona powiedziała, włożyć tą kartkę, ja mówię, no nie, no przecież wie, jakie konfetti, nie?
A może była napruta i po prostu widzisz, <laughs> włożyła inne. Nie no.
Nie, ale naprawdę ja się cieszę, bo jestem taka, mam takie zainteresowania mało kobiece, więc fajnie mieć synów.
Tak.
Bo jakby była córka i nie chciała robić na przykład różnych hardkorowych...
Jejku, to wychodziła ze mną na zakupy i byśmy razem gotowali i piekli ciasteczka.
<laughs> No.
Dobra, sprzątamy ten bałagan i widzimy się już za chwilę. Trzeba zbierać papierki.
<laughs>
Jula, zbieraj te papierki. Klasycznie po ważnej informacji, dobre jedzonko. Pierogi, frytki, jarsko. Śpiewa Julas. Ale żeby cię nie kopnęło, bo jak tam będzie w akumulatorze prąd na przykład, albo w jakimś kondensatorze, to cię rąb. Fajnie, no mamy jednego syna, teraz będziemy mieli drugiego. Ja się tak spodziewałem, że po prostu mam takie mocne geny, że będzie kolejny syn. Miałem cichą też nadzieję, bo nie mówię, że nie, że będzie to córka, no bo mam już syna, to fajnie byłoby mieć jeszcze taki komplet.
Tak.
Tak jest! Właśnie tak, kochani, właśnie tak.
Ej, drugi syn, naprawdę fajnie. Ja się cieszę. Ja się tak chciałabym córkę, bo chciałabym, tak jak Wojtek mówił, zobaczyć jak to jest mieć córeczkę, wiecie.
Coś innego. Jezu, jaka to była piękna córeczka. Boże, to bym pół osiedla musiał chronić.
No. Musiałbyś pozwolenie na broń załatwiać.
No.
No. Także.
A tak synowi trzeba będzie zrobić pozwolenie na broń.
<laughs>
Żeby się nie rozhulał za bardzo.
O. No dobra, kończymy to.